Bekierski Grzegorz, drużyna Spar Łańcut.
Łańcut też koło Rzeszowa, także jak ocenisz mecz wygrany kolejny, macie 6 punktów, więc już jesteście w 1/8 finału.
Tak można powiedzieć, że już jedną nogą jesteśmy, ale to jeszcze nie można dzielić skóry na niedźwiedziu, tak jak się to mówi.
No już dwoma jesteście, bo macie 6 punktów, ale jeszcze nie wiadomo, które miejsce.
No już no, ale jeszcze nie wiadomo, które miejsce zajmiemy, także gramy do końca, chcemy następny mecz też wygrać. Wiadomo, przyjechaliśmy tu wygrywać, nie przegrywać albo remisować mecze. Także no 4-2 wynik teraz, no myślę, że bardzo dobry wynik, gramy z tyłu konsekwentnie i to jest z przodu, wpadają bramki, także jesteśmy zadowoleni na razie z przebiegu meczu.
Pozostał wam mecz z Tomateksem Lublin. Widziałeś tą drużynę w akcji? Obserwowałeś wcześniej?
Znaczy się wcześniej obserwowaliśmy jeden mecz, jak z Lublinem grali, także widzieliśmy, co grają.
Znaczy, tak, Lublin Katowice, ale jak ocenisz tą drużynę?
No myślę, że tak. Nie, no dobrze, dobrze grają, także zobaczymy, wynik jeszcze nie jest.
Samo wyjście z grupy was już satysfakcjonuje, czy myślicie teraz, żeby ugrać no, jakieś wyższe cele walczyć?
No ja myślę, że jak zebraliśmy się, przyjechaliśmy tu grać, także powalczymy o wyższe cele. Nie, naszym celem nie było tylko wyjście z grupy, także też jesteśmy drużyną już drugoligową, ograną już powiedzmy, no to dla nas już jakieś stawiamy sobie wyżej poprzeczkę.
Bardzo dobrze i tego wam życzę, jak najlepszych wyników.
Dziękuję.
Dzięki.